Taką wędlinę można wykonać w domu. Można też jej nadać różny wygląd i smak. Trzeba użyć szynkowar, a resztę co i jak za chwilę opowiem. Drobiowe piersi mielę przez sitko cztery milimetry. Przyprawy bazowe to sól, pieprz i czosnek. Mieszam z mięsem, które następnie przekładam równomiernie do dwóch szynkowarów, ale trochę zostawiam. W osobnych miseczkach przygotowałem wasabi, czosnek niedźwiedzi oraz curry. Przygotowałem też takie grube makaronowe rurki, które napełniłem przyprawionym mięsem. Teraz umieszczam je w mięsie, które jest w szynkowarach. Trochę dokładam na wierzch i ubijam. Tak samo robię z drugim szynkowarem. Potem obróbka cieplna w gorącej wodzie i studzenie w zimnej oraz w lodówce. A następnego dnia wyrób jest gotowy do jedzenia. Pięknie wygląda i świetnie smakuje. Super wędlina kanapkowa lub na biesiadny stół. Szczegóły znajdziesz w całym filmie. Obserwuj, subskrybuj, by nie przegapić. Zapraszam.